Jaka jest moja ulubiona akcja w Farming Simulator? Jeżeli oglądałeś poprzedni odcinek, to z pewnością wiesz, o co mi chodzi. I jeżeli znasz odpowiedź na to pytanie, napisz w komentarzu. Dziękuję. O dzień dobry ogółem. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Farminga dwadzieścia dwa na mapie Osada. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, co to jest w ogóle? Ale zanim to, to prosiłbym was, żebyście napisali hashtag mulcher. Ja wam przypnę serduszko. Oczywiście. I przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. O co w ogóle chodzi? Zachodni sprzęt? Jakiś duży? Mulcher? A gdzie jest Rusek? No, tak się składa, że Rusek pojechał do takiego pana o pseudonimie Elfarmero. Będzie w nim zakładany tur. Tak jak wspomniałem, bo miałem taki plan. Równie dobrze mógłbym kupić drugą siuntkę z turem, ale stwierdziłem, że będę myślał bardziej przyszłościowo i założę do M T Z-a. Kto wie, czy te ciągniki... Znaczy te ciągniki chyba zostaną, tylko chodzi o to, że jak już mam większy ciągnik z czasem, no to wiecie. Żeby też mógł bez problemu na przykład dwa big bagi podnieść z nawozem. No trzeba myśleć strategicznie, no nie? A tego Deutz-Fahra od kolegi Zbyszka pożyczyłem, za co mu dziękuję. Ten z wioski tak, co w poprzednim odcinku mu wyjechałem tą siuntką. Przepraszam, nie w poprzednim odcinku, tylko jeszcze poprzednim. Czyli dwa odcinki wstecz, bo w poprzednim odcinku było koszenie słonecznika. <laughs> Ale mniejsza większość. Mamy tutaj Deutz-Fahra Agrostara sześć sześćdziesiąt jeden, sto czterdzieści koni mechanicznych. Tak jak już wspomniałem, od kolegi Zbyszka, za co mu bardzo dziękuję. Przez y, dwa, trzy odcinki ten ciągnik będzie u mnie. No ponieważ no, muszę mieć duży ciągnik. Bo co ja zrobię? Trzydziestką i siuntką, no nic. Pod Deutz-Fahrem mamy podpięty mulcher Unia Kornik dwa i osiem dziesiątych metra. Będziemy mulczować, nie mulczerować. Mulczować ściernisko po słoneczniku. No i dobra, wsiadamy w Deutz-Fahra. Odpalamy. Chyba gra jest trochę za cicho, albo mi się tak wydaje. Gdzie to jest? Gdzie ta, bo, gdzie ta głośność była? Tu chyba. Nie no, jest na maksa wszystko. No dobra, to jedziemy. Tu nic nie jedzie. Tu też nic, więc możemy wyjeżdżać.
No i o czym sobie porozmawiamy w dzisiejszym odcinku przede wszystkim? No nie wiem. Jakiś temat zawsze się nawinie. Najpierw jedziemy tu obadać sprawę z mulczerem. No bo jak widzicie, ściernisko jest duże dosyć. I przerobić to jakąś talerzówką czy coś to by był problem. Chociaż chyba nie, ale już stwierdziłem, że zmulczuję to pole. Jeszcze dzisiaj będę musiał je zasiać. Dzisiaj przyjedzie zestaw yy, uprawowosiewny i to mi zasieje. Prosto w mulcz, nie? Bo to już nie ma czasu na, na takie pierdoły. No i dobra, mulczujemy. No i tak, już wspomniałem w poprzednim odcinku, były żniwa słonecznika. Zebrałem stąd jakieś pięć tysięcy dwieście litrów chyba. No, niecała połowa tej mojej przyczepy Niemki. Ona stoi teraz u sąsiada, bo chciałem wsypać do silosu, ale już nie mogłem, bo nie było miejsca. Silos ma dwadzieścia pięć tysięcy litrów, a łącznie tam, gdzie jest jeszcze pszenica, jęczmień, no to wiecie, trochę się nazbierało. <laughs> No nie? Przepraszam za jakieś tutaj ścinki, nie ścinki. Aczkolwiek problem jest tego rodzaju, że wyszedł patch jeden pięć i to jest pierwsze uruchomienie tego zapisu od momentu instalacji. Więc jakieś lagi mogą występować. O, trzeba uważać, żeby nie wyjechać. Znaczy wyjechać i tak wyjadę, ale wiecie, o co chodzi, nie? Żeby, żeby w nikogo nie walnąć. O, tutaj jest mój rzepaczek. Niedługo będzie pryskany, myślę. Tylko skąd ja opryskiwacz wezmę? No właśnie muszę zebrać fundusze albo coś sprzedać, chyba ten słonecznik. Bo teraz dopiero co kupiłem to pole, no nie? Pole numer siedemdziesiąt. Miałem kupić pole czterdzieści siedem, ale tak jak wspomniałem, tam o tyle sytuacja była mm, może nie tyle nietypowa, co dziwna. Mam ten mod na różnorakie ceny pól. I to też się, słuchajcie, przekłada na to, że te ceny poszczególnego pola raz rosną, raz spadają. A trafiło mi się tutaj za niższą cenę. Nie dość, że większe, to jeszcze bliżej gospodarstwa. No ale troszeczkę lipa, bo górzyste, no nie?
Tak trochę ciężko się pracuje na tych górzystych terenach. Znaczy to nie jest górzysty, ale no trochę pagórkowaty, wiadomo. Dobra, muszę chyba jednym kołem jechać tak, bo widzę, że już omijaki robię. No i dobra, jedziemy sobie. Mulczujemy. Włączymy sobie światła dla lepszego widoku, bo tutaj jest straszny cień. A wiecie, o co chodzi. A dobra widoczność to przecież podstawa dobrej roboty, no nie? Dobrze wykonanej. Tym bardziej w takich warunkach. Ogółem to w tym tygodniu wrzuciłem film z D L C A G I Pack. Nie wiem, czy oglądaliście. Tam widziałem coś słabo z wyświetleniami. Nie wiem, z czego to wynika. Człowiek się tyle napracuje przy tym filmie. I to jest właśnie to. Człowiek, to jest, człowiek straci czas. No i zyska tak mało wyświetleń. Bo na tę chwilę z trzydzieści trzy chyba, czy coś. Nie wiem. Poprawcie mnie, jeśli się coś poprawiło. No na przykład taka osada, no to widziałem, się przyjęła tam. Odcinek ten zerowy, czy tam zero pół, czterysta ponad wyświetleń. Bardzo ładnie. Najmniej ma ten chyba drugi odcinek z prac pożniwnych. On ma niecałe sto wyświetleń. Ale jak na taki mały kanał uważam, że ta seria no ma potencjał. Ma potencjał ogółem całe te i powiem wam, no i będę się tej osady trzymał. Mogę jeszcze ewentualnie nagrać coś z Elm Creek albo Western Wilds. Tam próbowałem, chciałem zrobić serię na multi, ale czy to wypali? Ciężko mi jest to stwierdzić. Przede wszystkim muszę wiedzieć od was, czy byliście zainteresowani tą serią, czy też nie. Western Wilds, duże maszyny, coś dla odmiany. Taka kontra dla tej osady jakby, no nie? Gdzie tu małe maszyny, takie typowo polskie, a tam taki duży kołchoz jakby. Ja już mam save'a zrobionego, tam już wszystko jest postawione. Z tą różnicą, że no tylko nagrać, ale no nie wiem, czy wy byście chcieli. Kurde, i widzicie? I tak to jest. Szkoda, że tego mulchera nie da się przesunąć w żaden sposób. Tylko on jest tak, jak widzicie, ten zaczep jest tak trochę w lewo przesunięty. I trzeba tak właśnie jeździć, a nie inaczej.
No. I tak to właśnie jest, że ojca nie ma, a dziecko jest. Tu z góry przepraszam za jakieś tam szumy, jakiś wiatr czy coś, bo no dzisiaj strasznie wieje, kiedy to nagrywam, a nagrywam dwudziestego siódmego maja. Odcinek zobaczycie dzień później, w sobotę, bo w ten dzień, który teraz nagrywam, o godzinie osiemnastej ukazał się film z żniw słonecznika, bo ja też nagrywam odcinki na zapas, no nie? Dzisiaj może jeszcze wieczorem nagram odcinek z... Znaczy wy oglądacie to w sobotę, ale to, to wczoraj było. Odcinek tutaj z siewu w mulcz. Jakiś tutaj przyjedzie na pewno, zasieje pszenicę, bo to mówię, nie ma czasu już na pierdzielenie się z orką, uprawą, bo to już i tak późny termin. A nie chcę odkładać tego pola na odłogiem, że tak powiem, ugorem. Ma się zmarnować mój, moja nowa inwestycja. Musi się zwrócić. Ym, zaraz luknę, ile mnie to pole kosztowało. Trwa zapisywanie zawartości, nie wyłączaj komputera. No, dawaj, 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 dawaj. Komputer myśli trochę. Yy, finanse to były, tak? Gdzie są finanse? Tu. Zakup terenu. O, trzydzieści, niecałe trzydzieści sześć tysięcy. No to widzicie, jaka okazja mi się trafiła. A fajne pole. Powiem wam, niczego sobie. Blisko gospodarki. Tutaj jest pole z kukurydzą, pole siedemdziesiąt dwa, ale na nie przyjdzie jeszcze czas. Gdzie ja będę to siutką obrabiał czy ruskiem? To, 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 to wiecie. To jeszcze czas. A propos Ruska, jak już wspomniałem o tym Elfarmero, to będziecie mieli link do jego strony na Facebooku w opisie. Tam wpadnijcie do niego, on ma fajne fotki nawet. Wrzuca tam ciekawe. No i ten pan właśnie zajmie się montażem tura. Tur będzie marki M P Lift, tak jak y, chciałem. I zresztą wspominałem to w którymś z odcinków. Kto oglądał, ten wie. A mogłem z tego quiz zrobić, ale już dobra. No i tak to wygląda.
Będzie tur. Jeszcze muszę do niego jakieś oprzyrządowanie kupić, łyżka, widły. No wiadomo, coś, jakąś podgarnąć ziemię, czy coś, czy palety przestawić, nie? Ale najważniejsze, że już ten tur będzie, nie? Nie będzie kurwa pierdzielenia się z siuntką drugą, bo miałem kupić drugą sześćdziesiątkę z turem. Już miałem gdzieś nawet upatrzoną taką, ale... No ale mówię nie, jednak zamontuję do Ruska. Już kij w to, że wyłożę więcej pieniędzy, aczkolwiek no to jest inwestycja przyszłościowa. Już. Jakbym miał już większy traktor, to wiecie, to żeby miał już jakiś ładowacz, nie? Nie chcę też za bardzo wybiegać w przyszłość, ale no, tak jak wspomniałem, inwestycja przyszłościowa. Ten tur w Rusku. No ale wiadomo, będzie miał większy udźwig niż ta siuntka nieszczęsna. Siuntkę myślałem, żeby też sprzedać albo coś zrobić, bo kurde pali jak smok. A ciekawe, ile ten Deutz-Fahr spali przy mulczowaniu. Tak mnie to ciekawi, nawet nie wiem, powiem wam. Ten model Agrostara to jest ten sam, który był w Farmingu piętnaście nawet. W siedemnastce wrzucony jako darmowy mod od Giantsów na ModHuba. I w dziewiętnastce chyba też, ale nie jestem pewien. No i teraz ktoś przerzucił do dwudziestki dwójki. No fajny ciągniczek, taki sympatyczny, <laughs> że tak powiem. Kto wie, może go kupię, no ale też są inne ciągniki. Zobaczymy też, co wyjdzie do tego czasu na ModHubie. Może się kupi Kubotę z D L C Kubota. Chociaż nowy ciągnik od razu. Nowy, nowy od dealera. Może Zetor jakiś, nie wiem, no. Się zobaczy. Plany są, ale pytanie, czy się zrealizują. Na wszystko trzeba czasu i pieniędzy przede wszystkim, bo pieniądze to wiecie. Teraz to ciężko. Sami widzicie, nawozy w górę, środki ochrony roślin. W ogóle koszta produkcji niedługo chyba przerosną opłacalność tego interesu, że będzie trzeba dokładać.
Ale trzeba myśleć optymistycznie, nie załamywać się i żyć dalej. Kurde, ja tu tak gadam, gadam, a tu trzeba zdjęcie, trzeba zrobić miniaturkę. Ale to chyba po odcinku się ogarnie. O, znowu mam mijak, ja pierdzielę. Jakbym miał G P S-a, to by było co inne, ale no wiecie. Jeszcze za wcześnie na takie dobrodziejstwa mechanizacji. Właściwie to się zalicza już pod rolnictwo precyzyjne, no to jaka tam mechanizacja? No już większość pola zmulczowana. A wiecie, kupiłem pole ze słonecznikiem, skosiłem, no to trzeba je teraz mulczować, doprowadzić do porządku. Mówię, się wsieje pszenicę w mulcz i chyba będzie git. Jakieś chwasty wyrosną, ale to się opryska chwastoksem czy tam czym. No i myślę, że będzie ok. No, plony będą niższe, owszem, bo tu nie jest orane, tylko będzie wsiewane w mulcz bezpośrednio. Ale na drugi rok się zrobi. Jeszcze talerzówkę do siódki się kupi jakąś. Tam mam upatrzoną dwa i jedna dziesiąta metra alfa. Taka zawieszana. Albo dwa siedemdziesiąt ciągana, taka samodielka, samoróbka w sensie. Nie wiem. W sumie ta talerzówka też by do ruska pasowała na chwilę obecną, bo teraz znaleźć jakąś trzymetrową to ciężko, chociaż tam coś jest, widziałem, ale za nowoczesne to trochę. A nie chcę od razu takiego powiewu nowoczesności. Widzicie, dotacji też nie mam na młodego rolnika czy coś. Chociaż niby się starałem, ale tam, wiecie, papierologia, te sprawy. I weź tu, kurde, człowieku, bądź mądry i pisz wiersze, no nie? O, wezmę to naraz? Powinienem wziąć. O. Skończymy mulczować i akurat zakończymy nagranie. Dzisiaj krótki odcinek, ale ważne, że jest.
Nagrałbym godzinny, ale tu trzeba, miał, trzeba by było mieć co robić, a tak to co zmulczuję to pole i będę musiał wynająć zestaw do siewu bezpośredniego, żeby nie było. Pożyczkę będę musiał wziąć. <laughs> Jak to się mówi. A potem Polaczku płacz, płacz i płacz, nie? A nie daj Boże, komórnik przyjdzie czy cuch, to, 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 o panie. To nie ma żartów, jak to się mówi się. Opuszczamy mulcher. Ciekawe, ile ten Deutz spalił. Aż mnie kurna zżera ciekawość. Zobaczymy, ile miał w baku, jaką on ma pojemność. No i dobra, gasimy grata. dwieście sześćdziesiąt sześć litrów jest teraz. A ten Agrostar ma chyba, już wam mówię ile, a nie, to są małe ciągniki, a ja wlazłem od razu w średnie. Agrostar, Agrostar, dwieście dziewięćdziesiąt litrów miał. No a tam kwestia jeszcze dojazdu, tu tego, no to, to tam litr może, ale weźmiemy dwieście dziewięćdziesiąt. Wezmę tak na szybko kalkulator. dwieście dziewięćdziesiąt odjąć dwieście sześćdziesiąt sześć, dwadzieścia cztery litry na taki kawałek z sześćdziesiąt arów. No trochę dużo, ale ważne, że robota zrobiona. Tu się zrobi na miniaturkę. O. I chyba będzie git. Tu jeszcze jedno się na Farmers Team walnie, czy coś. O, no i dobra. No i jedziemy do kolegi Zbyszka. Albo i nie. Jedziemy do mnie. No i dobra, słuchajcie. To było na tyle. Jeżeli wam się podobało, to łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, abyś był na bieżąco. Zapraszam do Farmers Team Farming RolePlay, do Elfarmero, który będzie mi tura robił.
Na jego stronę na Facebooku. Wszystkie linki macie w opisie. A ja tymczasem się z wami żegnam. Wjeżdżam na mój P G R, idę coś zjeść. I trzeba się brać za siewy. Usługa przyjedzie i tak będzie, nie? No dobra. To na razie, do usłyszenia. Cześć!